Pokażę Wam, jak zbudować ten bardzo fajny przypon. Będziemy potrzebowali do tego fluorokarbon 0,50 lub podobny materiał. Tulejki zaciskowe, tak zwane krimpy. Robimy sobie jedną pętelkę na mocowanie naszego loopa i zaciskamy za pomocą specjalnych kombinerek. Odcinamy nadmiar. Odmierzamy sobie mniej więcej długość naszego sztywnego odcinka. Znowu tulejka. I teraz istotna rzecz. Nie robię tutaj tego na szybkozążce, bo chcę stworzyć tutaj dodatkowy przegub dla tego sztywnego odcinka, więc zakładam tutaj krętlik ósemkę z dodatkowym oczkiem.
No i ustalam sobie długość tego fluorokarbonu. Kolejna tulejka. Zaciśnięte. Znowu odcinamy nadmiar. No i tą część mamy prawie gotową. Trzeba to jeszcze uformować nad parą, żeby to było prościutkie. Ale to za chwilę. Teraz kolejna część. Haczyk curve shank, ja używam szóstek, czwórek. Do tego miękka plecionka, gdzieś tam w zależności od potrzeb. Tutaj 35 LB. Przewlekamy przez oczko. I teraz robimy sobie taką pętelkę. Zaczynamy wijać wokół trzonka. Raz, dwa, trzy, cztery razy. Zaciskamy sobie to na nie za mocno, bo tu zasada jak przy blowbagu, to musi nam się przy braniu przesunąć, żeby odchylić całe kolanko, żeby ryba dobrze się wpięła. I teraz kolejna sprawa, ustalamy sobie długość włosów, jaki potrzebujemy, do jakiej przynęty, dłuższy, krótszy. Ja tutaj będę robił na pojedynczego waftersa, takiego większego, więc powiedzmy krótszy. O, zimne ręce, to powiem wam, że się wiąże to ciężko.
Się tu dłuższy włos niż bym chciał, ale nie w tym rzecz. Na razie wam chcę pokazać budowę. Dobra, wygląda to tak. Teraz odcinamy kawałek. Przynajmniej powiedzmy tyle. Budujemy następną pętlę. Tu też możemy sobie dostosować długość tego odcinka miękkiego, jaką chcemy. Czy bardzo krótko, czy dłuższe. No i tak sobie zaciskamy to, żeby było gdzieś centymetr od oczka.
Speak to me. Right now.
Obcinamy nadmiar i robimy taki klasyczny węzeł bez węzła.
Right now.
Teraz to musimy przełożyć znowu przez oczko. To proste czasami nie jest. Ok. Dobra. Zaciągnięte. Tak to wygląda.
Speak to me.
No i mocowanie. Przewlekamy sobie przez oczko. Cyk. I zaciskamy. No to praktycznie wszystko. Ja sobie lubię dać jeszcze odrobinę pasty wolframowej.
Tutaj na tą tulejkę dolną. Raz, że się to na niej bardzo fajnie trzyma. Dwa, że jestem pewien, że ten fluorokarbon będzie idealnie leżał na dnie. No i co? W tej chwili tylko fluor wyprostować nad parą. I mocujemy przynętę. A mówię, to może być dowolnie. Do tego przyponu praktycznie wszystko poza pop-upem. Chociaż też możemy przy krótkim włosie założyć sobie tutaj wkrętkę, założyć pop-upa i będzie to działało podobnie jak spinner rig. No ale tu założenie jest inne. Waftersik, on się będzie unosił, haczyk będzie leżał. No i petarda. Jeśli się podobało, <clears throat> to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, zostawcie swój komentarz. No i widzimy się na kolejnym wyjeździe, na kolejnym filmie. Siemanko.